I witam ponownie, z tej strony Mate Ronin, Fanbojsy. E, witamy w sztabie B F. E, teraz sobie zagramy w niebo nad Londynem kolejną mapę dodaną e, przez dodatek, e, wczesny dostęp do dodatku Apokalipsa. I widzę, że tutaj na przykład pojawiają się sterowce, ale ja wezmę sobie... Co? Punkt niedostępny, a jednak, a jednak. Em, dobrze. Wow. Wow. That's kinda cool. That's kinda very cool.
Return to the combat area.
A, ale podejrzewałem, że to będzie ograniczone. Dobra. Eee, będę polać na sterowce. A że jestem łowcą sterowców, to mam rację. Przepięknie. A, kuźwa, to jest Behemoth, a się dziwię, że on taki wytrzymały. Nie, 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 nie. To trzeba go dokończyć. To trzeba go dokończyć. O, bloody fucking shit. No tak. Czyli dobra, ładnie. No tutaj jest Behemoth, ale widzę, że przeciwnicy też mają Behemota, tylko widzę, że ten Behemoth jest taki jakiś ultra, ultra pancerny. Eee, bo widzieliście, wpakowałem w niego racę i inne cuda, cudeńka. Em, a on nadal ma się wspaniale i bardzo dobrze. Tu jest taki jakby mniejszy sterowiec. Kurde, co za kalectwo. Żadną racą nie trafić. Okej. Ciekawe, czy można wpierdzielić w ten zaporowy balonik, czy balonik, co wygląda jak sterowiec. Co, już ściągnęliście tego sterowca? Ściągnęli chyba. A tam? Tam jest nasz. Nie, tam jest przeciwnika. Dobra, to ponękamy, pognębimy go, co? Ale kurde, no... Wow, te chmury, patrzcie, no przecież majestatycznie wyglądają. I faktycznie można w nie lecieć. Wow. So fucking cool. Ciup. Po co zostawać pilotem, jak można w B F-ie bezpiecznie z swojego fotela się pobawić? Cyk, cyk, a kuku. Sterowcze. Wiecie co, ja zrobię tak, o. Tak z góry gnoja zaatakuję. Jak drapieżny ptak. Jak orzeł bielik polskie. Eee, zezowaty orzeł bielik.
Cyk, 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 ciu, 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 dup, jeb, ciu. Dobra, już mnie nie ma. Zostaw, ostaw, ostaw mnie, ostaw, ostaw. Dobra, chyba już nie mają zasięgu. Już mnie troszkę samolocik znosi. Ale kurde, no naprawdę, wizualnie ta mapa, yy, myślałem, że to w porównaniu z tym krańcem świata, to ten kraniec świata tak typowo wygląda jak y, Monte Grappa po prostu podrasowana. Y, więc... Ale tutaj te chmury robią niesamowite wrażenie. Ej, panie, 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 <laughs> nie wiem, co się stało, w swojego wywaliłem, <laughs> że tu nie ma friendly fire, to takie kwiatuszki tutaj się zdarzają. <laughs> Że mnie po prostu cofnęło. Spoko. Jedziemy dalej. Hmm, wiecie co, chyba się skupię faktycznie na tych gondolach, bo w tych gondolach yy, czasem się zdarzało, jak yy, grałem w podstawkę, że po prostu piechocińce też mnie załatwiali, więc zaraz zobaczymy, czy uda się. Fajnie, bo można się między tymi chmur-, chmurami a, kryć. Kurde, troszkę coś nie bardzo wycelowałem. A może faktycznie, a spró-, o właśnie. A może by tak od dołu? Wcześniej mapy na to nie pozwalały, żeby od dołu. A, widzę, że już, już jakiś e, sprytny myśliwiec mnie tutaj pociska. To jedyny sposób, żeby przed nim uciec, to po prostu uciec do swojego. Do swojego sterowca. Albo w chmury. Kurde, ale... Damn it. Fuck. No ładnie, ładnie. No ale on faktycznie tym myśliwcem przeciwlotniczym yy, lata sobie. Okej, dobra. Yy, czy jest jakiś wolny sterowiec? I'm afraid not. Yy, myśliwiec, a może ten szturmowy? Przeciwsterowcowy i czarno-biały. A, ja wziąłem tego myśliwca. To może dlatego tak mało H P zbierało. Zabierało. Yy, Oh well, oh snap. <laughs> No takie rzeczy też się zda zdarzają. What the fuck is this shit? You mean rozgrywka, czy co? Ale to był na przykład ten mniejszy sterowiec. Te mniejsze sterowce są do ruszenia.
Halfway there, we need to push harder.
Są do ruszenia. Kurde, za... się tutaj troszkę od tych myśliwców zakotłowało. Eee, nie jestem pewien, co się stało. Czy kurde, on we mnie wleciał? Czy on we mnie na przykład uderzył? Dobra, y, spoko. Spróbuję w sterowc-, sterowcu e, trochę ponaparzać. Aha, to takie coś jak ten pompon. Kurde, nie widzę, co się dzieje. Giń! Przepadnij, siło nieczysta. Yeah, pięknie. Pięknie. Mocniejsze chyba są te karabiny, zdecydowanie mocniejsze. Łociup! Ej, serio. Serio, tutaj faktycznie można sobie całkiem, całkiem fragować nieźle. E, ale ja chyba w tym behemocie jestem, więc nie dziwota, że to tak wygląda. A, tam już nie dolatują. No, chodźcie świnki, chodźcie świnki. O, czekajcie, coś tam...
The enemies have almost won.
Kuźwa! Niesamowicie, niesamowicie kosi. Yy, bardzo fajnie, że te chmury, kurde, wprowadzałem troszkę dynamizm i niepewność w tej rozgrywce. Nic nie widać tutaj, strzelanie na ślepo, wsłuchiwanie się w odgłosy po prostu nadlatujących samolotów albo sterowców. No nie, y, to niebo nad Londynem mi się o wiele, wiele bardziej podoba. O wiele bardziej mi się podoba. Standardowo zagram sobie jeszcze tutaj drugą rozgryweczkę, bo kurczę, no naprawdę apetycznie, apetycznie to wygląda. A, jednak jest ograniczony zasięg. Tak, w tych pompomach naziemnych też jest ograniczony zasięg. Tak i tutaj. Ale i tak mam wrażenie, że są dość overpowered te, a, te bronie, bo troszkę się przysadzi człowiek i no naprawdę przepięknie, o jak widzicie, się kosi. Aj, akurat się przegrzał, a mogłem jeszcze innego fraga.
No naprawdę, zakotłowało się od tych samolocików. Moriel, gin. Ha! Nieźle, nieźle. Napocząłem go i po prostu wdupczył w nasz sterowiec. Gdzie jesteście? Ja tak szczerze mówiąc, to kurde, zamiast latać, to siadasz sobie wesoło w sterowcu i kosisz. Po prostu kosisz. Tak. Oj. A, tutaj jest. Pieron byczy. Aj. Mm. Nie jestem pewien, czy odrobinę za overpower nie są te karabiny zamontowane, bo no naprawdę ja wiem, że tu dynamicznie i ciężko wycelować, ale no widzicie, no zbieram fragi, w ogóle się tym w jakiś sposób nie przejmując. Dobrze, yy, także to jest pierwsza rozgrywka. Mam nadzieję, że w kolejnej troszkę lepiej nam pójdzie. Yy, no, podoba mi się. Niebo nad Londynem bardzo mi się podoba. Yy, I faktycznie dość yy, dynamicz, yy, dynamiczna rozgrywka, bo dziewięć minut i po wszystkim. Tak, koniec rundy, super. Tam ktoś wyzywał, że nauczcie się latać, idioci, pla, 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 pla. Okej. Oh snap. Okej. A, nie taka zła runda. Nie taka zła. Chociaż po drugiej stronie, no nieźle nakosili. Dobra. A teraz niebo nad Londynem nalot. Nie wiem, czy wcześniejszy to też był nalot. Nie mam pojęcia. Um, <clears throat> może wy zauważyliście. Ja pewnie też zauważę, jak później będę to wrzucać. Dobra, ale jedziemy z kolejną, kolejną turą, no bo jak widzicie, bardzo szybko się te tury rozwiązują. Cieszy mnie, że tutaj troszkę fragów wpada. Bardzo mnie to cieszy, bo kolejną, e, kolejną, rozumiecie, specjalność sobie odblokują. Dobrze. E, niech będzie sterowiec, bo ja nie umiem latać.
Alle Mann an die Geschütze! Wir haben Befehl, jedes britische Flugzeug abzuschießen, das sich nähert.
Ja, ja.
Gott schütze den Kaiser!
Ja, das stimmt, ja. Mhm. Ja tyś widział, Hans. Ty nie gadaj, tylko szczelej. E, coś szczerze się na pierwszy samolocik naczekamy. E, aż takiego zasięgu to, to, to nie ma. Widzicie jakaś samoloty? Bo strzelałbym se do samolotów.
Właśnie, no, wypadałoby też oznaczać. Eee, wiecie co, to jest akurat dość głupie, że ktokolwiek się wpierdzieli po prostu z impetem, to dostaje, nie wiem, każdy pasażer, pilot, yy, pasażer sterowca dostaje serio fraga. That's kind of unfair. Chociaż, czy w ogóle może być cokolwiek fair, e, zaliczając fraga, jak ktoś po prostu w ciebie wleci, no. No nie wiem, no. Kamikadze, boski wiatr. Mieliśmy ścinki. Właśnie jak siedząc e, w pracy, jak na szpilkach, e, czytałem, e, co się na bieżąco dzieje e, w społeczności B F-owej. Em, ludzie narzekali, przynajmniej na konsolach z tego, co, e, co czytałem, na e, optymalizację, że straszne ścinki i spadek F P S-ów był. A nie wiem jak, no póki co tego nie zauważamy, dosłownie przez chwilę coś tam e, gorzej e, się poczuł komputerek i zaczął trochę mulić, jak po popiciu piwa wódką. Natomiast wszystko chyba już wróciło do normy. Panie, czemu lecisz w te chmury? Ja się pytam. No, patrzcie go, poza zasięgiem lata. Nauczył się gałgan, żeby nie być Ikarem, bo jak zbyt blisko sterowca świecącego podlecisz, to spadniesz, Ikarze, mój drogi. Tak. Kurczę, przegrywamy znowu. W sumie biorąc pod uwagę, że kurde, ani jednego fraga uczciwie nie zdobyłem, to nie ma co się dziwić. Tak, chwila skupienia, bo kuźwa wycelować w to. Auć, auć, auć. Strzelają, strzelają!
Feindliches Flugzeug gesichtet.
Właśnie muszę bardziej oznaczać. Jak inni nie oznaczałem, to chociaż ja będę oznaczał. Czyli spamujemy kupa, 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 kupa. Widzisz coś? Widzisz? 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 Co to było? Chyba widziałem latający spodek. Chciałbym to zgłosić. Halo? Nie no, wtedy jeszcze nie myśleli o U F O. Gin!
Der Flieger ist erledigt!
Dokładnie.
Holen wir uns jetzt den nächsten!
Łociów. A to nawet dwóch było. A, ten już jest dead. Dead nose. W sumie w tym sterowcze, w sterowcu, yy, nie jest aż tak dynamiczna ta rozgrywka. Bardziej chyba w samolotach. Dużo, więcej, więcej się dzieje. Dobra, na ślepo se przypinkole. A co? A co?
<laughs> Widzieliście tego Tesco dwa cztery siedem? Swoją drogą bekowa, yy, bekowa ksywa. Pół godziny później. Może miał aż takie lagi, bo odpowiedział na learn, learn to fly idiots. <laughs> Mm. A, to chyba już ściągnęli. Nie wiem, wciąż na jakiej zasadzie się naliczam te punkty. Możliwe, że y, przez uszkodzenia sterowca przeciwnika. Nie wiem, no tak bym zakładał, ale a propos sterowców, to gdzieś tutaj types wlatuje w nas. Chyba strzelają do niego. A gdzie to cygarko? Malutkie cygarko. Ani tu, ani tu. Tam ostro strzelają. No niestety nic tutaj nie zobaczę. Trafiła mi się najnudniejsza część nieba. Więc wiecie co? Um, tak, tak. Do odważnych świat należy. Będę czarno-biały i polatam sobie z samolotem, żeby troszeczkę nadać dynamiki tej grze. I od razu lecę za moim e, ziomkiem z drużyny. Chociaż nie wiem, jaki tutaj ma sens w ogóle podział na drużynę. I zaatakujemy typa z góry. No tak, jak się naciśnie gałkę, to się niestety włącza. Wo, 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 wo. Jednak duży, dość duży zasięg mają te samoloty. A podoba mi się ta skórka. Ja wiem, tak z tematu na temat. Ale bardzo, bardzo zacnie wygląda. Tak drapieżnie i tak bardzo niemiecko.
Return to the combat area.
Właśnie w takich czarno-białych barwach. Właśnie muszę, kurczę, wyczaić sobie, od jakiej strony najbardziej, najlepiej atakować sterowiec. Może właśnie od dołu. Może właśnie od dołu. No, to jest jakiś sposób. Oj, to akurat jakiś a, myśliwiec. A spróbuję właśnie uciec między chmurki. Fuck. Trzeba uciekać do naszego sterowca. Niech go pokryją ogniem. Ło!
No, coś tam się pocisło typa. Dobra, ale szybko.
Ich übernehme den Geschützstand.
O, super, super, odrodził się u mnie typ. Także będę mieć troszkę dupeczkę chronioną. Super ekstra, super ekstra. Kurczę, chyba faktycznie to zależy yy, wynik rozgrywki od stopnia uszkodzenia behemota przeciwnika, więc... Więc ja bym jednakowoż troszkę pocisnął, chociaż już widzę, że jesteśmy troszkę w dupie, bo ta drużyna bardziej się skupia na fragach niż na wygraniu tury, rundy. O, bardzo fajnie, że ciśniesz, a ja od dołu. A idź, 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 idź. Dobra, spróbujemy tak. Troszkę niżej. No trzeba sobie wyrobić właśnie modus operandi. A jak tutaj grać, jak tutaj działać. I spadamy na Londyn. A, stosunkowo nisko można tutaj naprawdę latać. Więc super. sto punktów zdobytych przez twój zespół za uszkodzenie B H... A, okej, dziękuję za podpowiedź, czyli dobra, czyli musimy uszkadzać części Behemota. Em, dobrze. To postaramy się uszkodzić części Behemota.
Halfway there, we need to push harder.
Bloody fucking hell. Ale mnie pociśli. Już kurde, już takim brzęchem latam, że masakra. Dobra. Ja nie wiem, co tam moja ekipa planuje, ale ja zamierzam gnębić, gnębić, jeszcze raz gnębić tego Behemota. Ej, dokładnie, od dołu, od dołu podlecieć. Od dołu, kurde, zaś sobie nie przeładowałem gry. Ale to było całkiem niezłe. Ale dobra, czyli trzeba go po prostu atakować od y, brzucha. The belly of the beast. Anthrax miał taką piosenkę. The belly of the beast. Okej, dobra. A, tutaj jest bestia. Ach, wiecie co, jednak trzeba bardziej nawrócić. O, bardziej nawrócić. Dokładnie, dokładnie tak.
Okej. Eee, czy to coś pomogło? Nie wiem. Nie wiem, bo w sumie nigdy się tak nie skupiałem na e, zwalczaniu behemotów. Nie wiem dokładnie, w co mam celować, żeby pomóc swojemu zespołowi. Dobra, ale podejrzewam, że te gondolki to może być coś... Coś godnego uwagi. Kurde, już mnie, już mnie ścigają. Już mnie ścigają. Chyba trzeba uciec troszeczkę. Chociaż widzę, że tam na mapie, że dalej mnie ciśnie jakiś. Fuck. Fuck me, man. Dobra, uciekam do swoich sterowców. Ups, apparently to nie mój sterowiec.
Er sitzt uns im Nacken! Weicht den Bastard aus!
No, nieźle go pocisnąłem. Łociup, w złe rejony nieba się wybraliśmy. O!
The enemies have almost won.
No tak, ale kurde... Nieźle pocisnęliśmy nawet przez ostatni. Przez chwileczkę się wyrównało, ale coś tam w naszym behemocie uszkodzili. Coś tam uszkodzili. Dobra. A, nie sprzedamy tanio skóry. O, fuck. Ale pięknie go ściągnęli. Aj! Ach, porażka. Dobra, ale ciekawy, bardzo ciekawy. Yy, bardziej mi się podoba yy, niebo nad Londynem niż na krawędzi. Yy, ciekawiej, bo jest faktycznie w co sobie konkretnie postrzelać. Yy, mniej dogfightów, yy, bardziej się skupiam właśnie na tych sterowcach, ale jeżeli ktoś nie lubi tych yy, bitw yy, w powietrzu, no to bardziej niebo nad Londynem mu się spodoba, no bo na krawędzi to jest, są typowe dogfighty. Także dziękuję, że y, dzisiaj przebyliście ze mną tą y, drogę jako pilot i e, zobaczycie ze mną dwie z udostępnionych map e, dodatku Apokalipsa i widzimy się pewnie za niedługo, ogrywając Passchendaele, bodajże tak się nazywa mapka, oraz druga, o której się dowiem. Dzięki wielkie, że mnie oglądaliście i trzymajcie się, yo!